Dzisiaj wybierzemy się troszeczkę pociągiem, czyli dojedziemy sobie do Jakuszyc tutaj ze Szklarskiej Poręby Górnej. To jakieś pięć i pół kilometra. Pójdziemy sobie z psami na spacer. Zobaczymy jakieś e, fajne czeskie knajpeczki. Może wypijemy jakieś czeskie piwko. No i później będziemy sobie spokojnie wracać prawdopodobnie po naszych nogach. No i tyle, jeśli chodzi o zapowiedź dnia dzisiejszego. Zostawiam Was teraz z obiektywem kamery i zapraszam na ciąg dalszy tego dnia. No to witajcie, moi drodzy, opuszczamy Polskę. Trochę się rozpadało, ale to taka naprawdę niewielka mrzaweczka, która myślę, że nie przeszkodzi nam w dalszym podróżowaniu. Kawałek musimy iść przy szosie, ale już za chwilę czerwony szlak i on poprowadzi nas do Harrachova. A teraz właśnie wita nas już Ceska Glanica, tak chyba to się mówi, albo Ceska Republika to na pewno. E, oni tak troszeczkę wszystko fajnie dla nas zdrobniają, że tak bym się wyraził, ale oczywiście każdy naród ma swój wyjątkowy i bardzo fajny język. Dobra, Jakuszyce Harrachów właśnie przed nami. Z drogi coś Wam pokażemy, a później już widzimy się na miejscu. No to, moi drodzy, jesteśmy po zakupach w sklepie Norma. Od razu na wjeździe do Harrachova możecie taki sklep znaleźć. No i tutaj też znajdziecie całkiem przyzwoite ceny. Dla miłośników czekolady mamy studencką za jakieś trzy dwadzieścia, trzy osiemnaście. Tak mniej więcej wychodzi po przeliczeniu kursu. No a jeśli chodzi o na przykład alkohole, no to piwo to jest jakieś tam pomiędzy trzy a pięć złotych, w zależności które. No i mocniejszy alkohol, ta berchówka ichniejsza tutaj, czy jakoś podobnie to się nazywa. Dam Wam opis, żebym się nie pomylił. To jest jakieś trzydzieści złotych. Tak tutaj klarują się ceny, a my już teraz zmierzamy dalej właśnie do jakiejś restauracji, zjeść sobie jakiś ichniejszy czeski dobry deser albo coś wytrawnego. Jak nie zapomnę, to Wam to oczywiście nagram.
No nie wiem, moi drodzy, czy dobrze widać, ale tam w oddali harrachowskie skocznie. Nie wiem, gdzie teraz obecnie znajdują się te nowe, więc idziemy się tutaj w ogóle przejść całym Harrachowem, tym głównym takim deptakiem, nazwijmy to główną szosą. No i zobaczymy, co jakiś czas knajpki są pootwierane, można siedzieć na zewnątrz, bo zrobiło się naprawdę bardzo ciepło i przyjemnie. Można oczywiście wejść też do środka, jak to ja zapomniałem <laughs> nagrać, kiedy jedliśmy, no ale jest tu tych knajp naprawdę dużo, oceny nawet po tysiąc opinii, średnia cztery sześć, cztery siedem, to znaczy, że tak naprawdę w większości knajp, jeśli usiądziecie, to na pewno zostaniecie uraczeni dobrym, pysznym jedzeniem, z dobrym czeskim piwem. No i oczywiście nie może zabraknąć knedelków, z których tutaj na pewno ten rejon słynie. To co, my zmierzamy dalej. Jak będzie coś ciekawego, to na pewno się włączę i Wam pokażę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
No to moi drodzy, wróciliśmy już na stację Szklarska Poręba Górna i teraz kierujemy się dosłownie siedemset osiemset metrów na nasz kemping, no a tam będziemy już odpoczywać. Potem bardzo, e, uważamy, fajnym i też trochę wyczerpującym dniu. Łącznie w tej chwili dwadzieścia dwa tysiące trzysta dwadzieścia dwa kroki za nami, czyli mniej więcej jakieś dwadzieścia kilometrów mogliśmy zrobić. W Harrachowie bardzo przyjemnie.
Gorąco i serdecznie taką wyprawę możemy Wam polecić. Można nawet dojechać tak naprawdę do Harrachova i stamtąd sobie przespacerować. Transport koleją to dwadzieścia złotych za trzy osoby i dwa psy, więc tak naprawdę kwota niewielka. Zobaczymy się pewnie jeszcze jutro, kiedy będziemy się zbierać i wyjeżdżać. No i pomalutku kończyć ten odcinek dla Was, ale już szykujemy dla Was kolejną wyprawę. W środę gdzieś lecimy, ale gdzie, co i jak, zobaczycie w kolejnych naszych przygodach. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Hit Planeta, pamiętajcie o komentarzach i łapce w górze. Darmowe pocztówki z wysyłką na cały świat oczywiście na Was czekają, więc Wy nie czekajcie, tylko klikajcie i do zobaczenia.